Były to trzecie teatralne smykałki, czyli zajęcia teatralno-dramowe, dzięki którym dzieci mogły rozwijać swoją aktywność twórczą. Podczas zajęć uczestnicy uczyli się między innymi współpracy w grupie i radzenia sobie z emocjami.
Nie mają zbytnio męczyć, bo to są jednak wakacje, ale jednocześnie wymagają pewnego wysiłku twórczego, pewnej aktywności, pewnego zaangażowania. No i trzeba to kontrolować, bo wiadomo, jeżeli wzbudzamy emocje, to one niekiedy są zbyt wielkie i wtedy trzeba je tonować. A jeżeli jest znowu zbyt spokojnie, no to trzeba je podrażniać i żeby one wybuchły.
Zajęcia miały też nauczyć dzieci radzenia sobie z presją. Niektórzy po raz pierwszy mogli zetknąć się z sytuacją teatralną zawierającą określony problem. Jak widać, zaangażowania nie brakowało.
To nie jest takie łatwe, bo to się wydaje, że to jest łatwe, luzik, ale jak już w to wchodzisz, to jest takie ciężkie, się denerwujesz troszkę.
Czyli praca na emocjach. Chciałabyś być aktorką?
Znaczy, jak teraz zobaczyłam, jakie to jest trudne, to pomyślałam sobie, no może kiedyś.
Moje zadanie polegało na pokazanie gestów, które wszyscy se wymyślili albo pokazali razem z, z moim i powtórzenie tych słów, które wymyślili.
Pan nam na przykład mówi, co mamy zrobić, na przykład gniew, i my to mamy na przykład wydać taki naprawdę silny gniew i, i najtrudniejsze to się nie śmiać.
W zawodzie aktora istotna jest również dobra pamięć, a można ją ćwiczyć już od najmłodszych lat.
Dobrą metodą jest dawanie zadań. Jak dostanę zadanie, to ja o nim myślę, czyli utrwalam. A pamięć to jest utrwalanie, to jest ciągłe zapisywanie, na, bo nam się nadpisują y, liczne wiadomości poprzez codzienność, tyle się dzieje na świecie, więc dostajemy mnóstwo impulsów i te impulsy nadpisują nam y, w pamięci pewne wiadomości i wtedy ta pamięć jest kiepska. Jak ja mam zadanie do wykonania, to ja się na tym zadaniu skupiam.
Do końca półkolonii jeszcze kilka dni, a w planach są jeszcze wycieczki. Dzieci odwiedzą Pomeranię, a także wybiorą się do Gąsek.